Istnieje pewna legenda. Legenda przekazywana z pokolenia na pokolenie, z dziada pradziada, z wuja na stryja, z ojca na syna. Legenda o stworzeniu, o istocie nie z tego świata. Legenda o postaci, która mrozi krew w żyłach nawet największych śmiałków. Jego alabastrowe oczy mrożą krew w żyłach każdego, kto tylko o nim pomyśli. Co gorsze, jeżeli go spotka, zapewne nie zdąży już nikomu o tym opowiedzieć. Jego pochodzenie, jak i zamiary ukryte są pod grubym płaszczem tajemnicy. Wielu próbowało rozwikłać ten sekret, jednakże nikomu się to nie udało. Każdy, kto tylko zbliżał się, aby odkryć prawdę, znikał w niewyjaśnionych okolicznościach. Kim jest ta straszna postać i skąd ma taką władzę? Jedni mówią, że jest to duch. Inni mówią, że jest to po prostu błąd z tego świata. Jest również teoria, że